Walka jest wygrana. Bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie. Powiem tak, że dla mnie to jest ważna walka pod tym względem, że taki mały kroczek do przodu na tutaj amerykańskiej ziemi, także do przodu i jeszcze raz wszystkim dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam.
FIODOR CZERKASZYN po debiucie amerykańskim, opowiedz po pierwsze, jak ta walka wyglądała, bo nie wszyscy chyba widzieli.
Witam wszystkich serdecznie. No właśnie akurat w czasie walki walczyłem, jak Usyk walczył też, tak? Powiem szczerze, przed wyjściem to też staliśmy tam, oglądaliśmy walkę <laughs> Usyka i akurat ja już później wychodziłem na walkę. No co powiedzieć, no pierwsze, skończyło się to w czwartej rundzie, ale pierwsze rundki to tak po prostu słuchałem narożnik, powiedzieli, żeby ostrożnie pierwsze rundy mądrze poboksować lewym prostym, poczuć ten ring, poczuć przeciwnika i tak dalej. A w czwartej rundzie powiedzieli, no tak powiedzieli ruszyć już na tego przeciwnika, bo powiedzieli, że on już był gotowy. No i tak zacząłem już mocniej po prostu atakować i narożnik jego przerwał walkę jakby. No powiem ci, tutaj bardziej nawet nie chodziło, tutaj szczerze ci powiem, o przeciwnika czy coś, bardziej chodziło o tej atmosferze, tak, o tej pierwszej walce w Stanach. W ogóle wiesz, jak wychodziłem, ten Showtime, to wszystko, wiesz, no dla mnie to no, naprawdę czekałem na to już długo. Mam nadzieję, że ta poprzeczka oczywiście z każdą walką teraz już będzie większa. Trochę pokazałem się też amerykańskiej publiczności. Amerykański promotor, z którym mam tutaj kontrakt, też wiesz, jest zadowolony jakby z walki. Także no, powoli, powoli do przodu. Dobry debiut moim zdaniem.
To była taka walka, żeby rozpoznać teren, tak, ale też pewnie miałeś okazję sprawdzić, jak się pracuje z narożnikiem, jak się współpracowało.
Wiesz co, nie, no ja na każdy pojedynek nastawiam się, wiesz, poważnie i tutaj nie wiedziałem, co od przeciwnika się spodziewać, bo on tam nie walczył parę lat, wyszedł, wiesz, no widać taki naładowany i pierwsze rundy trzeba było uważać. Natomiast mówię ci, no szybko to wszystko poszło i z narożnikiem, tak jak mówisz, bardzo ważne, nie było takiego sumburu, w narożniku nie było chaosu, wszystko spokojnie, podpowiedzi. Natomiast fajnie też narożnik mój wyczuł, że na przykład tam powiedzieli, że tak, w czwartej rundzie widzimy, że przeciwnik już jest gotów, nie trzeba z nim tam się męczyć, po prostu już zaczynasz bić mocniejsze ciosy, już kombinacjami, już mówi, jest gotowy. Ja na przykład powiem ci, jeszcze tego nie widziałem, tak, w walce, no po prostu sobie boksuję, punktuję, natomiast oni to wyczuli i tutaj przyleciał na walkę Jacek Szelągowski też, on też to zauważył, że narożnik jakby bardzo mądrze podpowiadał i starałem się ich słuchać, czyli na plus taki debiut moim zdaniem udany. Także.
Czyli trener bokserski oczko ma, tak?
Oczko ma, no wiesz, no my pracowaliśmy około, ile ja jestem już tutaj, 5 miesięcy, miała być walka w czerwcu, to co rozmawialiśmy. Bardzo, wiesz, rozczarowałem się, że nie doszło wtedy do tej walki 18 czerwca, natomiast tutaj też fajna gala PBC, pokazałem się, mówię, publiczności amerykańskiej i po takiej walce też może jakieś drzwi tutaj się otworzą, także bardzo się cieszę. Mówię, że nie żałuję ani sekundy, że tutaj jakby, wiesz, jakby kontynuuję swoją karierę.
Mhm, czyli tak, pierwszy występ masz za sobą obóz, czyli wiesz, jak tam się trenuje. I jakie teraz plany? Wracasz do Polski na jakiś czas, czy zostajesz tam? Bo mówiłeś chyba, że masz do jakiegoś momentu jeszcze tam mieszkanie, tak? Zapłacone.
Tak, mieszkanie mam zapłacone do stycznia i już tak szczerze powiem, po walce już są jakieś terminy, mniej więcej tam wiemy, że na listopad może być walka tutaj w Stanach, więc widzę, że temat się ruszył, bo ja ostatnio też walczyłem w listopadzie prawdopodobnie, później tam miałem kontuzję, długo się leczyłem, no takie swoje perypetie, którym tak naprawdę nie ciekawie to słuchać, ale mówię, że teraz mam nadzieję, że nabierzemy obrotów. Ta walka, dziękować Bogu, bez kontuzji, wszystko ok, zdrowy jestem, także wszystko jest dobrze, czekamy na kolejną po prostu datę i wiadomo, jakby trzeba robić takie wyższe już kroki, ale mówię, no, cierpliwie, spokojnie tutaj promotorzy poprowadzą karierę.
Mhm. Ale rozumiem, że teraz już zaczynasz ten etap taki amerykańskiej kariery, tak? I zostajesz tam i tam trenujesz.
No nie wiem, no dopiero jestem po walce, ty mnie od razu złapałeś po walce, a akurat tak wiesz, porozmawiamy z promotorami, no wiesz, tak jak ci powiedziałem, do stycznia to na pewno na tyle mówię, opłacone jest mieszkanie, a tam zobaczymy, bardzo jest drogo tutaj, ale mam nadzieję, że wiesz, to co tam inwestują we mnie, to co ja też dokładam jakieś pieniądze, no to mam nadzieję, że zaowocuje, ponieważ bardziej mnie interesuje właśnie dojście do tego szczytu. Wiem, że to jest bardzo <laughs> ciężka droga i długa droga, ale cierpliwie idziemy do niej, do tego szczytu.
Dobra, Fiodor. To dziękuję ci i zobaczymy sobie dalej. Usyk przychodzi właśnie na konferencję, także kończę. Dzięki.
Trzymaj się, dziękuję bardzo, wszystkich pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.